Topik i Topcia. <laughs> Och, tak, nowy dzień. Dzień z moją mamą. Och, już nie mogę się doczekać, aż wrócę ze szkoły i spędzę z nią całe popołudnie. Na pewno będzie cudownie. La la la, to będzie dobry dzień. Och, Topciu, a ty co tak wcześnie znowu wstałaś? I co jesteś taka rozśpiewana? Jak to wcześnie, Topiku, wstałam jak zawsze, a rozśpiewana jestem, bo mam bardzo dobry humor. Nie pamiętasz? Dzisiaj spędzam popołudnie z mamą. A, no tak, pamiętam. A dokąd z nią idziesz? Jeszcze nie wiem. Myślę, że zabiorę ją do parku. Ej, do parku to ja też chcę. Przecież mieliśmy urządzić sobie rodzinny piknik. O nie, nie. Ja mam dzisiaj z mamą babskie popołudnie, bez facetów. A, no to wymyśl coś innego niż piknik, bo na piknik mieliśmy iść razem. Dobra, dobra, zastanowię się. Idę obudzić mamę i tatę. Poczekaj, idę z tobą. Ciekawe, czy mama i tata się wyspali. O, pewnie nie, tak samo jak i ja. Ty się nigdy nie wysypiasz, Topiku. O, cześć, tato. Cześć, Topciu, cichutko, mama jeszcze śpi. A ty już ubrany? Dokąd idziesz? Muszę iść na pocztę, załatwić parę rzeczy. Nie budźcie mamy, niech sobie pośpi. Ja zrobię wam śniadanie do szkoły. Tato, przecież my sami potrafimy sobie zrobić śniadanie do szkoły. Ale cała przyjemność po mojej stronie. Chętnie zrobię wam śniadanie do szkoły, a sam też chętnie wypiję kawę w kuchni. No dobrze, to chodźmy na dół. Faktycznie nie budźmy mamy, niech się wyśpi, bo dzisiaj spędza ze mną popołudnie. Tak, tak, mama wczoraj wieczorem dużo o tym mówiła. Ach, Topcia nie odpisała mi na wczorajsze SMS-y. Och, zawsze rano się spotykałyśmy i razem szłyśmy do szkoły. Ona mi w ogóle ostatnio nie odpisuje. Marysiu, a ty co? Sama do siebie mówisz? Mamo! Mamo, wiesz co? Topcia nie odpisuje mi na wiadomości. Od wczoraj się nie odzywa. Właściwie to ostatni tydzień był kiepski. Prawie w ogóle nie mamy ze sobą kontaktu. No tyle co w szkole, ale ona jakaś taka rozmarzona, jakby w obłokach bujała.
Marysiu, przecież mówiłaś, że jej rodzice wrócili ze Stanów. No, powinnaś to zrozumieć. Topcia chce spędzić razem z nimi jak najwięcej czasu. Ale ja też tu jestem. Jestem jej przyjaciółką i jestem chyba dla niej tak samo ważna jak jej rodzice, prawda? Marysiu, przecież ona rodziców nie widziała bardzo długo. No już przestań, jesteś znowu zazdrosna. Tylko troszkę. Tato, a skoro mama i Topcia spędzają razem popołudnie, to może my też spędzimy je tak po męsku.
Ho, ho, i co będziemy robić, Topiku? Masz jakiś pomysł?
No, może byśmy poszli na rowery, albo na jakiś daleki spacer do lasu.
Na rowery? O rety, nie wiem, czy jeszcze umiem jeździć na rowerze.
Tato, tego się nie zapomina, na pewno potrafisz jeździć. Nieważne, co będziecie robić, wasz dzień i tak nie będzie lepszy niż mój i mamy.
Widzę, Topciu, że masz bardzo pozytywne nastawienie.
Tato, ja już się nie mogę doczekać popołudnia. Najchętniej to bym w ogóle do szkoły nie poszła. Tato?
O nie, nie, na pewno nie.
Tato, no weź, prosimy. A co to za prośby? Topciu, o co ty tak ładnie prosisz tatę? O, mamo, wstałaś! Mamo, możemy dzisiaj nie iść do szkoły, prosimy.
O nie, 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 co to, to nie.
No, mamo, tato, no weźcie się zgódźcie, no przecież ja mam same piątki, czwórki, czasem nawet szóstki. Nie opuściłam chyba ani jednej godziny lekcyjnej, nawet jak byłam przeziębiona, to tylko jeden dzień leżałam w łóżku. Proszę, mamo, wtedy będziemy mogły spędzić cały dzień razem, a nie tylko popołudnie. No nie wiem sama.
Kochanie, ale ty jesteś uległa.
No niech im będzie, no co, no jeden dzień. Juhu, ale super! Jej, ale ekstra!
Och, no dobrze, ja dopijam kawę i idę na pocztę.
Tato, to ja pójdę z tobą, mogę?
No dobrze, możesz iść ze mną.
Mamo, zrobić ci śniadanie? Zobacz, ja jem jogurt z owocami, jest przepyszny. Zrobię ci, co ty na to? Dobrze, poproszę. Ach, napisałam to opowiadanie najpiękniej jak potrafiłam. Jak nie dostanę piątki, to ja już nie wiem. A ty co, gdzie dzwonisz? Czekaj, cicho bądź, dzwonię do Topci. Chcę zapytać, za ile przyjdzie do szkoły. O, daj na głośnik. Okej.
Halo? O, cześć Topciu. O której przyjdziesz do szkoły? Lekcje zaczynają się za 5 minut, a ciebie jeszcze nie ma. A, Marysiu, mnie nie będzie. Co? Ciebie nie będzie w szkole? Dlaczego? Jesteś chora? Nie, po prostu zrobiłam sobie dzisiaj wolne. Chcę spędzić dzień z mamą. Topciu, to życzymy ci miłego dnia spędzonego z rodzicami. No, ja też ci życzę, Topciu, miłego dnia, ale bardzo się za tobą stęskniłam. Kiedy znajdziesz dla nas czas? Marysiu, nie marudź, ona chce spędzić czas z rodzicami. No tak, ale ja za nią tęsknię. Dziewczyny, to ja mam taki pomysł. Może w weekend, w sobotę przyjdziecie do mnie na noc. O, ekstra! Juhu, to jest super pomysł, Topciu. No dobra, zaraz zaczynamy lekcję. Kończ już tę rozmowę i idziemy na matmę. No, Topciu, to dzwonimy się później, pa! Pa, Marysiu, pa, Ruda! Ale super, to będzie ekstra sobota. No, już nie mogę się doczekać. Mamo, w sobotę przyjdą do mnie na noc Marysia i Ruda, dobrze? W sumie najpierw powinnam ciebie zapytać, a potem je zaprosić. Nie pomyślałam. Mam nadzieję, że się zgodzisz. Nie mam nic przeciwko, Topciu. No dobra, przypudruję nosek i możemy iść. Super, jak zobaczysz nasz nowy park, to będziesz pod ogromnym wrażeniem. Na pewno ci się spodoba. No na pewno, przecież ja kocham kwiaty. Wiem, ja też je kocham. Mamo, coś mi się teraz przypomniało. Co takiego? Ja ostatnio znalazłam taką cebulkę. Myślę, że może z niej wyrosnąć przepiękny kwiat, tylko nie wiem, jak ją posadzić. Dobrze, w takim razie posadzimy ją razem.
No dobrze, Topiku, list wysłany, także teraz mamy wolne. Co robimy?
Tato, a może byśmy poszli do salonu gier?
Do salonu gier?
No, tam będzie super zabawa, zobaczysz.
No dobrze, może być.
Ale ekstra, będzie super. Dzień dobry. Dzień dobry, piękne panie, w czym mogę pomóc? Chciałybyśmy kupić doniczkę. Dobrze, jaki kolor? Topciu, jaki kolor ci się najbardziej podoba? Sama nie wiem. Może niech będzie ta jasna. W takim razie poprosimy tę jasną. Dobrze, już się robi. Chodzi o tę, tak? Tak, właśnie o tą. Dobrze, czy coś jeszcze? Topciu, a może kupimy jakieś kwiaty do ogrodu? Co ty na to? Tutaj są nasionka. Zobacz, te różowe są śliczne, prawda? Aha, są przepiękne. Dobrze, mamo, możemy je kupić. <laughs> Tato, wybrałeś złą grę. Ja jestem świetny w koszykówkę.
Tak, to pokaż, na co cię stać.
No to zobacz i wow! Ha! Juhu! Trafiłem!
No brawo, brawo!
Ha! Wiedziałam, że dostanę piątkę. Bardzo się starałam, pisząc to opowiadanie. I super, Ruda, brawo, gratuluję. Ruda, a może byśmy po lekcjach poszły razem do parku? Hej, nie dodawaj sobie. Wiesz, że się z tobą nie zaprzyjaźnię. Nigdy w życiu. Ach, przez ciebie straciłam przyjaciółkę. Topcia spędza z tobą więcej czasu niż ze mną. No już weź, przestań. Chodź, pójdziemy do parku po lekcjach. Będzie fajnie, zobaczysz. No dobra, ale tylko dlatego, że nie mam nic lepszego do roboty. Jeśli będziesz dbała o to ziarenko, będziesz je podlewała, na pewno wyrośnie z niego przepiękny różowy kwiat. No wiem, mamo, jak się dba o ziarenka, ale powiedz mi, jak mam posadzić tę cebulkę? No dobrze, już ci pokażę, daj mi ją. Wygląda trochę jak cebulka tulipana, ale to nie jest tulipan. No właśnie wiem, patrzyłam w książce, nie mogę dojść do tego, co to za kwiat. Faktycznie, trochę dziwna ta cebulka. Mamo, a może to jakaś taka zaczarowana cebulka? Jasne, jasne, Topciu, i co jeszcze? Posadźmy ją do doniczki i podlejmy. Zobaczymy, czy coś z niej wyrośnie. <laughs> To było super, tato.
No, te okulary są naprawdę świetne. Dawno się tak dobrze nie bawiłem.
Co teraz robimy? Ja trochę zgłodniałem. Spędziliśmy tu chyba z 3 godziny.
O rety, naprawdę? Te gry to straszny pochłaniacz czasu. Ja też zgłodniałem.
Tato, a może pójdziemy do food trucka obok parku i zjemy coś na ławce?
Dobrze, może być.
Widzisz, mamo, mówiłam ci, że ten park bardzo ci się spodoba. Miałaś rację, jest przepiękny. Ile kwiatów i zieleni. Jest naprawdę cudownie, ale kochanie, muszę już usiąść. Jestem bardzo zmęczona, trochę słabo się czuję. Dobrze, mamo, to usiądźmy szybko, żeby nic ci się nie stało. Nie martw się, nic mi się nie stanie. Po prostu muszę trochę odpocząć. Tam jest ławka, chodź, pójdziemy usiąść. No, widzisz, Ruda, mówiłam ci, zew natury, będzie super, wzięłam chrupki, twoje ulubione. No, a ja wzięłam koc. Dobra, gdzie idziemy usiąść? No jak to gdzie? Na trawę. Jestem tak głodny, że zjadłbym konia z kopytami, a tu same słodkości. Tato, ale takich drożdżówek z malinami to ty nigdy nie jadłeś, tutaj są najlepsze. O, cześć Topiku! O, Marysia? Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć Topiku. Cześć Ruda.
Dzień dobry.
A co ty tu robisz, Topiku? Nie byłeś w szkole? <clears throat> Cicho, nie wszyscy muszą wiedzieć.
My robimy sobie taki mini piknik. Może chcecie się przyłączyć? Ma pan ochotę na chrupki?
Och, na chrupki nie. Skosztuję tej drożdżówki z malinami.
Mamo, jeśli masz na coś ochotę, powiedz, pójdę ci kupić wodę czy coś.
Nie trzeba, Topciu.
Ojej, zobaczcie, tam na ławce siedzi Topcia.
O, i moja piękna żona.
Topciu, mamo! <laughs> Mamo, zobacz, to Topik, Ruda, Marysia i tata. Hej, jednak zabrałaś mamę do parku. Tak, ale tak jak ci obiecałam, nie na piknik. Piknik mieliśmy urządzić sobie razem. My mamy koc i trochę jedzenia.
Możemy urządzić piknik teraz.
Och, to fantastyczny pomysł. Piknik z twoimi przyjaciółkami. Może mnie przedstawisz? O, jasne, mamo. Topcia dużo nam o pani opowiadała. Cieszymy się, że możemy panią poznać.
Ja też się cieszę, że mogę was poznać.
Ty pewnie jesteś Marysia. Tak, to ja. A ty Ruda. Tak, ja jestem Ruda. No, mamo, to są moje największe psiapsi. Najlepsze na świecie.
Dobra, dobra, urządźmy już ten piknik, bo ja umieram z głodu.
Rozłóżmy się tutaj. Jeśli polubiliście Topika i Topcie oraz ich rodziców i przyjaciół, koniecznie zasubskrybujcie kanał. Bądźcie na bieżąco z każdą nową historyjką Toca Boca. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Pa, pa, ra, pa, pa.